Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj postaram się, moi drodzy, przybliżyć Wam ustrój polityczny Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Co za tym idzie, postaramy sobie zajrzeć do, po pierwsze, władzy wykonawczej, po drugie, władzy ustawodawczej i po trzecie, władzy sądowniczej Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Rozbudowane zajęcia przed nami, ale mam nadzieję, że uda nam się dokładnie przez cały ustrój polityczny Stanów Zjednoczonych przemknąć. A zatem czym prędzej udostępniam Wam podpowiedź związaną właśnie z ustrojem politycznym Stanów Zjednoczonych. No ja ją wrzuciłem na pewną formę wyspy. A zatem, mówiąc o tym, czym dzisiaj zajmiemy się, na początek warto sobie oczywiście przypomnieć, czym jest sam ustrój polityczny. Jest to oczywiście struktura organizacyjna, kompetencje i określone prawem wzajemne zależności organów państwa. To oczywiście zespół zasad dotyczących władzy publicznej w państwie, a także metod jej wykonywania. Ja postaram się, tak jak wspomniałem, przybliżyć Wam ustrój polityczny Stanów Zjednoczonych, oczywiście w całym zakresie, czyli i mówiąc o władzy wykonawczej, ustawodawczej, jak i władzy sądowniczej. Na początek musimy sobie przypomnieć charakterystyczne rozróżnienie dotyczące całości ujmowania ustroju politycznego. Mamy zatem formę rządów, system polityczny, reżim polityczny oraz tak zwaną strukturę terytorialną. Jeśli chodzi o Stany Zjednoczone i formę rządów, to jest oczywiście republika. Gdy mówimy o systemie politycznym, no wiemy oczywiście, że będzie to system prezydencki. Jest oczywiście dość taką rzeczą jasną, że reżim polityczny w przypadku Stanów Zjednoczonych to będzie oczywiście ustrój demokratyczny. No i gdy mówimy o strukturze terytorialnej, jest to oczywiście przykład kraju złożonego, czyli mówiąc inaczej federacji. I ja postaram się każdy z tych elementów rozbić na poszczególne czynniki. Ale na początek warto sobie zerknąć do Konstytucji Stanów Zjednoczonych. Przypomnę, z siedemnastego września tysiąc siedemset osiemdziesiątego siódmego roku, weszła natomiast ona w życie czwartego marca tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego. I co ona wprowadziła?
Po pierwsze trójpodział władzy, no i po drugie tak zwany system hamulców i równowagi, czyli wzajemnego równoważenia się, no właśnie, władzy ustawodawczej, wykonawczej i władzy sądowniczej. Pamiętajcie, nigdy nie mylmy formy rządów z systemem politycznym, a tym bardziej z reżimem politycznym. W takim razie możemy sobie spokojnie wskoczyć w strukturę terytorialną Stanów Zjednoczonych. No i tak jak wcześniej wspominałem, wy już doskonale wiecie, że w przypadku Stanów Zjednoczonych to jest oczywiście kraj, który jest krajem złożonym, mającym oczywiście charakter tak zwanej federacji. I teraz, co jest typowe dla federacji? No wiemy, że federacja to jest oczywiście państwo związkowe, gdzie części składowe mają samodzielność prawną i autonomię polityczną. Wszystkie stany Stanów Zjednoczonych, z wyjątkiem Alaski i Luizjany, dzielą się na hrabstwa. W Luiza-, w Luizjanie używana jest bardziej nazwa parafii w odniesieniu do hrabstw. No i w całych Stanach Zjednoczonych tych hrabstw jest ponad trzy tysiące, jeśli dobrze pamiętam trzy tysiące czterdzieści osiem. Jeśli chodzi o stany, każdy stan posiada swoją konstytucję oraz oczywiście gubernatora. Każdy stan posiada dwuizbowe zgromadzenie stanowe, tutaj oprócz Nebraski. No i w miastach władzę sprawuje burmistrz oraz rada miejska lub zarządy miejskie, albo inaczej zarządca miejscowości. Każdy gubernator wybierany jest w wyborach powszechnych. Jego kadencja wynosi cztery lata we wszystkich stanach, za wyjątkiem New Hampshire i Vermont, gdzie ta kadencja trwa dwa lata. No i gubernator odpowiada za wdrażanie prawa stanowego, wprowadzanie nowych programów, projektów ustaw. Warto pamiętać, że wszystkie stany, z wyjątkiem Oregonu, zapewniają możliwość impeachmentu gubernatora. Do samego impeachmentu wrócę jeszcze troszeczkę później w odniesieniu do prezydenta Stanów Zjednoczonych, ale pamiętajcie, że faktycznie tak jest. Wszystkie stany, za wyjątkiem Oregonu, zapewniają możliwość impeachmentu gubernatora. No i tutaj mamy piękną mapę przedstawiającą poszczególne stany Stanów Zjednoczonych. Wiemy, jest to oczywiście przykład federacji. No pamiętajmy o tym podziale na stany, pamiętajmy jeszcze dodatkowo o tak zwanym okręgu stołecznym, czyli Dystrykt Kolumbii. On nie może Wam w tym przypadku umknąć. Wskakujemy w takim razie w system prezydencki Stanów Zjednoczonych. Wiemy, że takim miejscem, które najczęściej oczywiście krąży w mediach, jest Biały Dom, czyli siedziba prezydenta Stanów Zjednoczonych. No i teraz, gdy mamy mówić o systemie prezydenckim, wiemy oczywiście, że w Stanach Zjednoczonych istnieje trójpodział władzy, ale parlament <laughs> nie ma tak naprawdę żadnych uprawnień wykonawczych. Prezydent, jako szef władzy wykonawczej, jest całkowicie pozbawiony inicjatywy ustawodawczej, czyli uprawnień ustawodawczych. Parlament jako legislatywa nie może doprowadzić do upadku rządu prezydenta, czyli egzekutywy. No i prezydent jako egzekutywa nie może rozwiązać parlamentu, czyli legislatywy. Pamiętajcie o tych wątkach, bo one rzeczywiście oddają taki całościowy kształt, gdy mówimy o systemie prezydenckim Stanów Zjednoczonych. Tu warto pamiętać, że w państwach z systemem prezydenckim nie wolno łączyć miejsca w parlamencie z miejscem w rządzie. I to jest ta różnica chociażby w odniesieniu do naszego systemu politycznego, gdzie wiemy, że członkowie parlamentu bardzo często zostają na przykład ministrami w rządzie. Pamiętajmy, że w systemie prezydenckim Stanów Zjednoczonych nie ma dualizmu władzy wykonawczej. Dlaczego? Ponieważ prezydent jako głowa państwa jest jednocześnie szefem rządu, czyli po prostu gabinetu. Warto pamiętać o tym, że w systemie prezydenckim istnieje coś takiego, co określamy mechanizmem kontroli i równowagi, czyli checks and balances. Czyli jest to koncepcja takiego świadomego rozdzielenia władzy pomiędzy wzajemnie kontrolujące się organy. To jest bardzo typowe dla systemu prezydenckiego Stanów Zjednoczonych. No i mówiąc o systemie prezydenckim Stanów Zjednoczonych, oczywiście musimy sobie, moi drodzy, zerknąć na bardzo ważny <laughs> dokument, tak to można określić, oczywiście taki ekonomiczny, finansowy. Mam tu na myśli oczywiście jednodolarówkę, na której wiemy, że widnieje George Washington, czyli założyciel i pierwszy prezydent Stanów Zjednoczonych.
Po tym wstępie możemy sobie spokojnie wskoczyć w artykuł drugi Konstytucji Stanów Zjednoczonych. Mamy tam bardzo precyzyjnie określone elementy dotyczące już samej struktury, no właśnie funkcjonowania władzy wykonawczej. Prezydent jest równorzędnym, równorzędnym z Kongresem przedstawicielem narodu. Nie jest przed Kongresem odpowiedzialny politycznie, no i oczywiście pamiętajmy, że złożenie z urzędu może nastąpić tylko w wypadku złamania prawa. I tu się właśnie kłania ta tak zwana procedura impeachmentu. O niej troszeczkę więcej jeszcze później. Gdy mówimy o uprawnieniach prezydenta, ja z całej gamy tych uprawnień wybrałem, moi drodzy, tylko kilka, a mianowicie prezydent, to bardzo istotne, jest głową państwa. No, system prezydencki ma to do siebie, że słyszymy głównie o prezydencie Stanów Zjednoczonych. Jest szefem rządu, jest liderem własnej partii, no i oczywiście zwierzchnikiem sił zbrojnych. Prezydent kieruje polityką zagraniczną, może zawierać umowy międzynarodowe, ale tylko za zgodą Senatu. Oczywiście to jest ta izba wyższa Parlamentu Stanów Zjednoczonych. Powołuje ministrów, sekretarzy stanu, którzy są przed nim odpowiedzialni. Powołuje dyrektorów F B I, ale też C I A za radą i zgodą Senatu. Zobaczcie, ile skupia w sobie prezydent Stanów Zjednoczonych. <laughs> Dodatkowo powołuje wysokich urzędników państwowych. Ma prawo, a nawet obowiązek występować z orędziem o stanie państwa. I co bardzo istotne, mianuje ambasadorów i sędziów Sądu Najwyższego. Pamiętacie? Wspominałem o tej zasadzie trójpodziału władzy, ale zobaczcie, ile uprawnień już w tym momencie ma prezydent Stanów Zjednoczonych. No i teraz, jak wyglądają wybory prezydenta Stanów Zjednoczonych? One oczywiście mają taki troszeczkę inny charakter. Wiemy, że bardzo głośno robi się zawsze w mediach światowych, gdy dochodzi do wyboru prezydenta Stanów Zjednoczonych. Na początku oczywiście ma miejsce tak zwana nominacja kandydatów przez poszczególne partie polityczne. No, odbywają się oczywiście wcześniej też prawybory. Wtedy może zostać zgłoszony kandydat, który będzie reprezentował w tym przypadku daną partię w wyborach prezydenckich. Po czym mają miejsce wybory powszechne, no i następnie bardzo istotne wybory prezydenta przez kolegium elektorów. I tutaj właśnie bardzo istotny jest ten wybór prezydenta przez kolegium elektorów. Oczywiście elektorzy muszą głosować, powinni głosować w, zgodnie z tym, jak wcześniej w wyborach powszechnych zdecydowali mieszkańcy danego stanu, ale nie zawsze tak się to dzieje. I teraz zwróćcie uwagę, jak wygląda rozkład w poszczególnych stanach Stanów Zjednoczonych tych głosów elektorskich. No widać bardzo wyraźnie, że są stany, w których prezydent, czy też głos elektorski jest liczony na przykład, jak w przypadku Kalifornii, jako pięćdziesiąt pięć głosów elektorskich. Mamy stan Floryda, Teksas chociażby, Nowy Jork, gdzie też tych głosów elektorskich rzeczywiście jest bardzo dużo. No i są stany, w których w tym przypadku te głosy elektorskie na przykład są tylko w liczbie trzech. Zwróćcie uwagę, że łącznie tych wszystkich głosów elektorskich jest pięćset trzydzieści osiem, no i oczywiście do zwycięstwa potrzeba dwieście siedemdziesiąt głosów elektorskich. No pamiętamy, jak to wyglądało przy okazji ostatnich wyborów, gdzie do końca tak naprawdę uważyło się, czy zwycięży Donald Trump, czy w tym przypadku zwycięży prezydent Joe Biden. No i tutaj e, pamiętajmy, że prezydent Stanów Zjednoczonych jest oczywiście wybierany na e, czteroletnią kadencję, no i może e, powtórnie sprawować swój urząd tylko raz. E, więc o tym warto pamiętać. No i teraz możemy wskoczyć, moi drodzy, w charakter, specyfikę wyboru prezydenta Stanów Zjednoczonych. Wybory te powszechne odbywają się w terminie między drugim a ósmym listopada. We wtorek po pierwszym poniedziałku listopada, tak to zostało przyjęte. Zdarzało się faktycznie, że kandydat z niższym wynikiem w głosowaniu powszechnym, to o czym wspominałem, uzyskał na przykład przewagę w kolegium elektorskim i został prezydentem. Tak było między innymi w tysiąc osiemset dwudziestym czwartym roku, tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym, tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym, dwutysięcznym czy dwa tysiące szesnastym. Tak, tak, w przypadku wyboru prezydenta Donalda Trumpa. Jeśli chodzi o dalsze ważne informacje związane z wyborami prezydenta, tutaj warto pamiętać o takich datach, a mianowicie zaprzysiężenie prezydenta odbywa się dwudziestego stycznia, a jeśli jest to niedziela, to dwudziestego pierwszego o godzinie dwunastej czasu waszyngtońskiego. No i teraz wskakując w kwestię związaną z procedurą impeachmentu. Czym jest sama procedura impeachmentu? Procedura impeachmentu to inaczej postawienie prezydenta w stan oskarżenia. Dotyczy oczywiście odpowiedzialności konstytucyjnej prezydenta, wiceprezydenta, ale także funkcjonariuszy cywilnych. O tym też warto pamiętać. Ma zastosowanie wtedy, gdy zarzut naruszenia prawa przez urzędnika, na przykład prezydenta, został udowodniony.
Zbiera się wtedy specjalna komisja parlamentarna, w skład której wchodzą członkowie Izby Reprezentantów. No i jej zadaniem jest zbadanie dowodów i przedstawienie sprawy Senatowi. Po czym Senat decyduje, czy dana osoba powinna zostać pozbawiona stanowiska i immunitetu. No i wiemy, że w tym przypadku, jeśli chodzi o procedurę impeachmentu, tutaj przede wszystkim możemy mówić o sytuacji z tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku, czyli prezydent Andrew Johnson, Bill Clinton dziewięćdziesiąty ósmy rok, no i Donald Trump w roku dwa tysiące między innymi dziewiętnastym. I tutaj, moi drodzy, mówiąc o systemie prezydenckim i samej procedurze impeachmentu, warto pamiętać, że w przypadku tej samej procedury możemy oczywiście wspominać jeszcze o właśnie o sytuacji, która miała miejsce w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym, czyli aferze tak zwanej Watergate, i wtedy oczywiście doszło do rezygnacji prezydenta Nixona. Także o tym warto pamiętać. No i teraz wskakujemy, moi drodzy, w władzę ustawodawczą. Jeśli chodzi o władzę ustawodawczą, tutaj oczywiście mówimy głównie o Kongresie Stanów Zjednoczonych, czyli dwuizbowym parlamencie. Wiadomo, że składa się z Senatu, jest to oczywiście stu senatorów oraz Izby Reprezentantów czterystu trzydziestu pięciu. Siedzibą Kongresu jest oczywiście Kapitol Stanów Zjednoczonych. No i tutaj mamy miejsce, w którym odbywają się posiedzenia Senatu. Jeśli chodzi o Senat, senatorowie wybierani są na sześcioletnią kadencję. Wybory do Senatu odbywają się co dwa lata. No i tutaj w każdych Amerykanie głosują na jedną trzecią składu Izby. Warto pamiętać, że każdy stan ma dwa miejsca w Senacie, dlatego zwykle dwie trzecie stanów bierze udział w wyborach do Senatu w każdym dwuletnim cyklu. W myśl konstytucji przewodniczącym Senatu jest wiceprezydent, no i bierze on udział w głosowaniu tylko w przypadku równego podziału głosów, czyli mówiąc inaczej przy remisie. No mamy oczywiście stu senatorów, więc wiemy, kiedy taka sytuacja będzie miała miejsce. Bierne prawo wyborcze do Senatu mają osoby, które ukończyły trzydzieści lat, są obywatelami amerykańskimi od co najmniej dziewięciu lat i mieszkają w stanie, z którego kandydują.
Jeśli chodzi o drugą izbę, czyli w tym przypadku Izbę Reprezentantów, ona oczywiście jest wybierana w wyborach powszechnych. Tutaj już mówimy o okręgach jednomandatowych, czyli tak zwanych jowach. Czynne prawo wyborcze mają obywatele amerykańscy, którzy ukończyli osiemnasty rok życia i tutaj konieczna jest dobrowolna rejestracja w spisie wyborców. To bardzo istotne. Z kolei bierne prawo wyborcze mają obywatele amerykańscy, którzy posiadają obywatelstwo od co najmniej siedmiu lat, zamieszkują w stanie, z którego kandydują i ukończyli dwudziesty piąty rok życia. Tutaj warto pamiętać, że kadencja Izby Reprezentantów trwa dwa lata. Izba zgodnie z Konstytucją Stanów Zjednoczonych obraduje co najmniej raz w roku. No i gdy mówimy o przewodniczącym Izby Reprezentantów, w tym przypadku obecnie jest nią Nancy Pelosi z Partii Demokratycznej. Tutaj warto pamiętać, że przewodniczący czy przewodnicząca w tym przypadku Izby Reprezentantów określana jest jako speaker. Warto pamiętać też, że zgodnie z dwunastą poprawką do Konstytucji Izba dokonuje wyboru prezydenta w przypadku, gdy żaden z kandydatów nie uzyska większości w kolegium elektorskim. Wybór jest dokonywany spośród trzech kandydatów z najwyższą liczbą głosów elektorskich. No i głosy liczone są stanami. Każdemu stanowi przysługuje jeden głos. Więc o tej dwunastej poprawce z Konstytucji Stanów Zjednoczonych warto pamiętać. I teraz mówiąc całościowo o Kongresie Stanów Zjednoczonych, jakie kompetencje ma Kongres? Przede wszystkim ustrojodawcze, czyli to jest taka rzeczywiście znaczna rola w procesie zmiany konstytucji. Po drugie, ustawodawcze, no, mówiąc najprościej, uchwalanie ustaw. Po trzecie, kreacyjne, czyli w pewnych sytuacjach wybór prezydenta i wiceprezydenta, o czym przed chwilą też wspominałem. Następnie sądownicze i śledcze, chociażby ta procedura impeachmentu, no i kontrolne, a więc tworzenie komisji jako właśnie część tej zasady checks and balances. Warto o tych kompetencjach, pięciu kompetencjach takich kluczowych Kongresu w tym przypadku pamiętać. Gdy mówimy o procesie legislacyjnym, on jest rzeczywiście charakterystyczny dla systemu prezydenckiego Stanów Zjednoczonych. Dlaczego? Dlatego, że inicjatywa ustawodawcza przysługuje tylko kongresmenom. Prezydent, komisje izb, obywatele takiego prawa nie mają. Tutaj przypomnijmy, no w Polsce oczywiście obywatele w liczbie stu tysięcy mają prawo inicjatywy ustawodawczej.
Kongresmen, który zainicjował projekt ustawy, staje się tak zwanym sponsorem. Może on szukać wśród innych członków kongresu współsponsorów. No i do popierania projektu mogą angażować się także tak zwane grupy nacisku, czyli mówiąc inaczej lobbying. Tutaj warto pamiętać, że istotną taką częścią całej ustawy jest jej nazwa. Zdarza się nawet, że sponsorzy nadają projektom chwytliwe nazwy. Na przykład współsponsorzy ustawy o lepszej opiece nad dziećmi, czyli Act for Better Child Care, nazwali ją po prostu ustawą A B C. Chwytliwe medialnie. O to chodzi przy nazewnictwie poszczególnych ustaw w Stanach Zjednoczonych. I teraz y, istotne częścią systemu politycznego Stanów Zjednoczonych jest oczywiście system partyjny. On jest bardzo, bardzo, bardzo barwny. Pamiętajmy, że oczywiście system partyjny w Stanach Zjednoczonych jest dwupartyjny. Ugrupowaniami, które zdominowały już w zasadzie od wielu, wielu lat politykę w Stanach Zjednoczonych, są Partia Republikańska i Partia Demokratyczna. I tutaj pewnie, jak już słyszycie, Partia Republikańska, Partia Demokratyczna, od razu nasuwa się skojarzenie ze słoniem i z osiołkiem. Do tego też dzisiaj wrócimy. Partia Republikańska, konserwatywna, prawicowa. Szef Komitetu Krajowego Ronna McDaniel, prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump, wiceprezydent Stanów Zjednoczonych Michael Pence w swoim oczywiście czasie. Partia Demokratyczna, inaczej centrolewicowa, głosząca ideę amerykańskiego liberalizmu, lider Thomas Perez, prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden, wiceprezydent Kamala Harris, no i speaker Izby Reprezentantów, w tym przypadku oczywiście już wcześniej wspomniana Nancy Pelosi. Istnieją oczywiście inne partie, jak Partia Libertari- Libertariańska, Partia Niepodległości Alaski czy Partia Konstytucyjna, ale one oczywiście nie odgrywają takiej roli, gdy mówimy o systemie partyjnym w Stanach Zjednoczonych. I teraz, skąd w ogóle osioł i skąd słoń, gdy mówimy o oznaczeniach poszczególnych partii w systemie partyjnym Stanów Zjednoczonych? Osioł jako symbol Partii Demokratycznej pojawił się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku w rysunkach popularnego wtedy karykaturzysty politycznego Thomasa Nasta w gazecie Harper's Weekly i od tamtej pory przyjął się jako symbol demokratów.
Jako symbol Partii Republikańskiej w tej samej gazecie Nast umieścił z kolei słonia. Tym samym już od dziewiętnastego wieku osioł i słoń zaczęły pojawiać się jako symbole dwóch najważniejszych partii Stanów Zjednoczonych. I tutaj, moi drodzy, bardzo często przed wyborami można w różnych mediach na przykład zobaczyć właśnie takie charakterystyczne jakby rozgrywki pomiędzy słoniem a osiołkiem, który chce yy, tak jakby zawładnąć znacznie większą częścią Stanów Zjednoczonych. To ma takie fajne odbicie później w różnego rodzaju kampaniach, yy, takich P R-owskich yy, zagrywkach, w których uczestniczą oczywiście obie najważniejsze partie polityczne. Wskakujemy w władzę sądowniczą. Sędziowie amerykańscy według zapisów konstytucyjnych są niezawiśli i pełnią swoje funkcje bezterminowo, a nawet dożywotnio. Do usunięcia sędziego może dojść tylko w drodze impeachmentu, moi drodzy. Sądy tworzy kongres, który określa ich właściwości i organizację, a także wynagrodzenie sędziów. Sędziów sądów federalnych, o czym już wcześniej wspominałem, mianuje prezydent, jeżeli stanowisko opróżni się w wyniku rezygnacji lub śmierci. I tutaj ważne znaczenie mają systemy, które w tym przypadku w Stanach Zjednoczonych obowiązują. Dlaczego? Dlatego, że obowiązuje system prawa precedensowego, czyli common law, prawo sądowe, prawo, które tworzone przez sędziów, w odróżnieniu od prawa stanowionego, tworzonego przez specjalne w tym celu powołane ciała legislacyjne, czyli parlamentu. No i władza sądownicza ma trzy funkcje. Kreacyjną, za pomocą precedensów tworzy nowe prawo, interpretacyjną, czyli interpretowane są akty kongresu, władzy wykonawczej i projektodawczą, projektodawczą, czyli wszystkie sądy powszechne mają prawo do badania konstytucji i legalności aktów prawnych. Jeśli chodzi o Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych. Mówiąc o Sądzie Najwyższym, tutaj znajduje się cały skład Sądu Najwyższego. Sędziowie są wyznaczani przez prezydenta, ich kandydaturę musi zatwierdzić Senat. Po wybraniu kadencja sędziego jest nieograniczona. Przewodniczącym Sądu Najwyższego jest jego prezes, obecnie to chyba się nie zmieniło, jest nim John Roberts. No i amerykańska konstytucja nie precyzuje liczby sędziów Sądu Najwyższego, jest ustalana przez Kongres, ale od tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku w sądzie zasiada dziewięciu sędziów.
No i warto pamiętać, że Sąd Najwyższy to jest sąd właśnie najwyższej instancji w sprawach podlegających prawu federalnemu. Główne zadanie to przede wszystkim kontrola zgodności z konstytucją działań władzy ustawodawczej i oczywiście wykonawczej. No i tym sposobem mamy pięknie scharakteryzowaną całą strukturę systemu politycznego Stanów Zjednoczonych. Od władzy wykonawczej przez władzę ustawodawczą na władzy sądowniczej, moi drodzy, kończąc. Ja w tym miejscu jeszcze mm, chciałem wrócić do tego pierwszego slajdu, który Wam zaprezentowałem, skracający nam tak naprawdę system polityczny Stanów Zjednoczonych do takich podstawowych założeń, ponieważ to jest klucz do zrozumienia sensu funkcjonowania systemu politycznego Stanów Zjednoczonych. Raz jeszcze, forma rządów – republika, system polityczny – prezydencki, reżim polityczny, oczywiście demokracja i struktura terytorialna. Jest to przykład federacji, czyli kraju złożonego. Tutaj pamiętajmy, Polska jest oczywiście krajem unitarnym. W konstytucji jest bardzo dokładny zapis o tym mówiący, inaczej jednolitym. No i tym sposobem mamy bardzo fajnie scharakteryzowany system polityczny Stanów Zjednoczonych. Mam nadzieję, że dzięki temu łatwiej będzie Wam w przypadku na przykład porównania systemu politycznego Stanów Zjednoczonych, na przykład z polskim, takie zadanie bądź wypracowanie maturalne z W O S u opracować. Za dzisiaj pięknie dziękuję. Do usłyszenia niedługo.